Dziś premiera procesorów trzynastej generacji od Intela. Nazwa Raptor Lake. Czy ta trzynastka okaże się pechowa? O, niekoniecznie, bo powiem Wam szczerze, nie spodziewałem się, że Raptor Lake'i będą dużo szybsze od Alder Lake'ów, od poprzedników. I wiecie co? Myliłem się, bo te nowe procesory to wcale nie takie hehe dinozaury wydajnościowe i na tym polu naprawdę nie rozczarowują. Tak, Raptory naprawdę pokazują pazur i moim zdaniem A M D ma spory problem, ale nie wyprzedzajmy faktów. W tym momencie na ekranie wyświetla Wam się lista procesorów, które oficjalnie dziś debiutują. Mamy tutaj i piątki, i siódemki oraz i dziewiątki. Ja do dyspozycji swoich testów mam jak zwykle i piątkę oraz i dziewiątkę, którą Intel przysłał mi w press packu na testy. Jeżeli chodzi o architekturę Raptor Lake'ów, to na tej płaszczyźnie zmieniło się zaskakująco mało od poprzedniej generacji. Raptor Lake to nadal procesory hybrydowe zbudowane z dwóch rodzajów rdzeni: P Performance wydajnych oraz E Efficient energooszczędnych. Tak naprawdę zmiany można by podsumować w tym, że dodano do i piątki i i siódemki po cztery dodatkowe rdzenie Efficient oraz dodatkowe osiem rdzeni Efficient w przypadku i dziewiątki. A także zwiększono pamięć podręczną L dwa do dwóch megabajtów na każdy rdzeń P oraz do czterech megabajtów w przypadku klastra rdzeni E, to jest czterech rdzeni energooszczędnych. Wraz z nową generacją mamy też do dyspozycji nowy flagowy chipset Z siedemset dziewięćdziesiąt, który tym razem nie jest jakoś szczególnie atrakcyjny. Ot dodano więcej U S B trzy dwa oraz więcej linii P C I Express cztery zero bezpośrednio z chipsetu. Sama liczba linii P C I Express bezpośrednio z procesora nie uległa zmianie. Warto też powiedzieć, że bez problemu trzynastą generację osadzimy na starszych płytach Z sześćset dziewięćdziesiąt i zresztą ja tak samo zrobiłem w dzisiejszych testach. Po prostu wystarczy aktualizacja BIOSu. Tak więc zakup Z siedemset dziewięćdziesiąt ma moim zdaniem w tym roku jeszcze mniej sensu. Zerknijcie sobie jeszcze na platformę testową, jakiego sprzętu użyłem do przeprowadzenia dzisiejszych testów. Resizable Power był włączony, wszystkie limity z procesorów zdjęte, a w przypadku Ryzenów było włączone P B O. Żebyśmy też mieli jasność, Alder Lake jak i Raptor Lake testowałem na pamięciach D D R pięć, tak samo jak Ryzeny z serii siedem tysięcy, jedenastą generację i Ryzeny starsze testowałem na pamięciach D D R cztery. No i startujemy jak zawsze z Cinebenchem R dwadzieścia trzy. No ładnie, takiego wyniku Raptorów to ja się nie spodziewałem. I dziewiątka trzynaście dziewięćset K przebiła minimalnie barierę czterdziestu tysięcy punktów.
Co jest? Uzyskała tym samym siedem procent lepszy wynik niż siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X oraz niemal czterdzieści siedem procent lepszy wynik niż i dziewięć starej generacji. No ładnie, ale, ale i piątka trzynaście sześćset K też nieźle gniecie, uzyskując wynik czterdzieści procent lepszy niż swój poprzednik i aż sześćdziesiąt jeden procent lepszy wynik niż Ryzen siedem tysięcy sześćset X. Oj, chyba czerwoni mają problem. W wydajności pojedynczego rdzenia nowa i dziewięć po raz kolejny wyszła na prowadzenie, tym razem dziewięć procent przed Ryzenem siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt i około czternaście procent szybciej niż stara i dziewięć. Procesory i pięć i Ryzen pięć nie mają aż tak dużych różnic i tutaj zdecydowanie mniej się dzieje. W przypadku siedem zipa i kompresji plików tutaj na topie A M D, wydajniejsze o około półtora procent, czyli różnica nie jest jakaś przesadnie duża. Bez podjazdu natomiast Ryzen siedem tysięcy sześćset X do i pięć trzynaście sześćset K, która aż jest o trzydzieści siedem procent szybsza. W V-Rayu mamy kolejne zwycięstwo A M D. Tutaj siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X był szybszy od i dziewięć o około osiem procent. W niższym segmencie natomiast po raz kolejny wygrana Intela i piątka trzynaście sześćset K jest szybsza od Ryzena o blisko czterdzieści dwa procent. W software'owym enkodowaniu kodeku H dwa sześć pięć minimalnie szybszy okazał się procesor A M D. Oczywiście mowa tutaj w tym przypadku o high-endzie, bo w niższym segmencie Intel zjada siedem tysięcy sześćset X na śniadanie. W teście Mozilla Kraken, który wykonuje kilka operacji w JavaScriptie, no na szczycie jest trzynaście dziewięćset K, który będzie królował, bo jednak w tym teście szybki rdzeń ma znaczenie. Za nim Ryzeny z serii siedem tysięcy i i pięć trzynaście sześćset K. W teście Premiere Pro i renderowaniu mojego projektu wygrywają Intele, ale umówmy się, różnica między wszystkimi procesorami nie jest jakaś specjalnie duża. trzy D Mark TimeSpy, czyli test taki powiedzmy bardziej growy, tutaj pierwsze miejsca zgarniają Intele, a Ryzeny siedem tysięcy ciut niżej. No, powiem Wam, ciekawy obrót sytuacji. W testach syntetycznych sytuacja w przypadku high-endu nie jest taka jasna. Czasami wygrywa i dziewięć, czasami wygrywa A M D. Natomiast w tym niższym segmencie i piątek, no to musimy chyba wszyscy przyznać, że bezapelacyjnie i piątka pozamiatała i trochę skradła całe show. No ale Was pewnie bardzo interesują gry, więc przejdźmy do testów na tysiąc osiemdziesiąt Lecimy alfabetycznie z Assassin's Creed Valhalla i pomimo zastosowania mocarnej karty, jaką jest cztery tysiące dziewięćdziesiąt, no to w tym tytule dobijamy do ściany G P U i większość procesorów blokuje się w okolicy stu dziewięćdziesięciu klatek. No to przejdźmy do czegoś bardziej procesorowego jak C S G O. I minimalnie na prowadzenie wysunęła się tutaj i dziewięć trzynaście dziewięćset K, ale Ryzeny bardzo mocno depczą jej po piętach. To także gra, w której siedem tysięcy sześćset X okazał się sześć procent szybszy od i pięć trzynaście sześćset K. Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem jak zawsze testowałem w miejscu procesorowym na rynku Jig Jig Street. Tutaj zarówno Alder Lake'i, jak i Raptor Lake'i dały czadu. A M D z serią siedem tysięcy no za nimi. Nowa i dziewiątka jest szybsza o około dwanaście procent od starej i blisko siedemnaście procent szybsza od Ryzena dziewięć. Zacny, bo około siedemnastoprocentowy zysk zaliczyła nowa i piątka względem poprzednika i jest też o czternaście procent szybsza niż siedem tysięcy sześćset X. W Doom Eternal wszystkie procki dały nieźle czadu, zwłaszcza nowa i dziewiątka przebijając barierę sześciuset klatek. Fajnie widać różnicę tutaj na prockach, ale <laughs> umówmy się, raczej aż tylu ramek w tej grze to chyba nikt nie potrzebuje. Dominacja Raptorów utrzymuje się także w Far Cry'u sześć, a co interesujące, na trzecim miejscu utrzymał się Ryzen z trzy D V Cache'em, a to jest naprawdę bardzo ciekawy wątek. W Forzie Horizon, szczerze mówiąc, za wiele się nie dzieje. Wiele z procesorów uzyskuje naprawdę podobny wynik. Na czele, jak poprzednio, Raptor Lake'i. God of War zaistniała bardzo ciekawa sytuacja, bo symboliczne zwycięstwo ma tutaj Ryzen pięć tysięcy osiemset X trzy D. No proszę, w grach, w których duża pamięć podręczna ma znaczenie, faktycznie ten procesor potrafi zaskoczyć. I jeszcze nieraz nas dzisiaj zaskoczy. Spider-Man potrafi nieźle żyłować proca, co jak co, ale Raptory po raz kolejny pokazują tutaj swoją dominację. I tu wcale nie jest tak wesoło dla A M D, jak mogłoby się wydawać. Kolejną niespodzianką, bo na pierwszym miejscu z pięcioprocentową przewagą Ryzen z serii pięć tysięcy z dużą ilością pamięci podręcznej. No proszę, teraz już wiemy, czemu firmy unikają w porównaniach tego procesora jak ognia, bo nieraz może zawstydzić w grach dużo droższe procesory. No i oczywiście jako ostatni test w Wiedźminie trzy w miejscu procesorowym i co? Wow! Ryzen pięć tysięcy osiemset X trzy D znowu daje o sobie znać, przebijając granicę trzystu F P S-ów.
No, takiego wyniku to ja jeszcze nie widziałem w tej grze, wam szczerze powiem, i byłem tak zdziwiony, że aż sprawdziłem, czy przypadkiem nie uruchomiłem wieśka na złych ustawieniach graficznych. Ale nie, wszystko było ok i tutaj macie nawet fragment nagrania, na którym widać ilość klatek. No nieźle pozamiatane. Więc w grach trzynasta generacja naprawdę daje czadu. Czasami idzie z Ryzenami łeb w łeb i różnice sięgają dwóch do trzech procent, ale zdarzają się również takie przypadki, gdzie te różnice są bliższe piętnastu procent. No to jest naprawdę całkiem spora różnica. I o ile i dziewiątka, jasne, zawsze będzie prężyła swoje muskuły, to wydaje mi się, że dla graczy bardzo ciekawą ofertą może być właśnie ta nowa i piątka trzynastej generacji, która często jakoś mocno nie odbiega od nowej i dziewięć, a jest jednak sporo tańsza i też sporo potrafi w testach syntetycznych. No i oczywiście wielkie <laughs> słowa uznania dla Ryzena pięć tysięcy osiemset X trzy D, który w niektórych tytułach naprawdę nieźle kosi. Z racji tego, że przy teście Ryzenów część osób zwróciła uwagę na to, że nie ma testów w tysiąc czterysta czterdzieści p czy cztery K, no to już tłumaczę i objaśniam dlaczego. Pokażę Wam to tak naprawdę na dwóch przykładach i najprościej będzie mi to pokazać na przykładzie Cyberpunka, który jest grą zarówno bardzo wymagającą graficznie, jak i procesorowo. To da nam taki najlepszy obraz tego, o co mi chodzi. Wyświetlam Wam tutaj w pierwszej kolejności wykres z tysiąc osiemdziesiąt p, ten, który był poprzednio, tak po prostu dla przypomnienia. A teraz wyświetlam Wam wykres z rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p. Otóż musicie pamiętać, że im wyższa rozdzielczość, tym większy narzut na G P U, tym prościej dobić do limitów karty graficznej. I różnice procentowe w takim Cyberpunku są jeszcze mniejsze między procesorami i nie dochodzi tam do jakichś drastycznych przetasowań. Do tego pamiętajcie, że ja te testy robię z kartą graficzną R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt, która jest absurdalnie wydajna i absurdalnie droga. Jeżeli ktoś z Was ma nadal mocną kartę, jaką jest R T X trzydzieści siedemdziesiąt czy trzydzieści osiemdziesiąt, to te różnice między procesorami na tysiąc czterysta czterdzieści p będą jeszcze mniejsze procentowo. Ale popatrzcie też na wykres w rozdzielczości cztery K w Cyberpunku. Jest on praktycznie totalnie wypłaszczony, a różnice między prockami są tak małe, że to raczej błędy pomiarowe niż faktyczne różnice w wydajności. I de facto w normalnym użytkowaniu są nie do zauważenia. I mówię to jako przypomnienie, że jeżeli ktoś z Was głównie na komputerze gra i gra w wyższych rozdzielczościach, takich jak tysiąc czterysta czterdzieści p czy cztery K, to absolutnie nie potrzebujecie procesora takiego jak i dziewięć czy szesnastordzeniowego Ryzena i bez problemu wystarczy Wam i piątka i to wcale nie najnowsza. I tak zgadzam się, w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p przy karcie takiej jak czterdzieści dziewięćdziesiąt Widać te różnice, to nie jest tak, że te wykresy są płaskie jak w przypadku cztery K. Natomiast musicie pamiętać, że ja jestem one man army i ja sam testuję wszystkie procesory. I osobiście ja wolę przetestować dwanaście różnych procesorów w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, żeby pokazać Wam szerszy obraz, niż przetestować cztery procesory na trzech różnych rozdzielczościach, bo to mniej więcej czasowo tak by się przekładało. Więc mam nadzieję, że teraz jest już wszystko jasne. Więc tak, wydajność jest super, ale jak stoicie, to usiądźcie. A i tak nie gwarantuję, że jak siedzicie, to nie spadniecie z krzesła. Trzymajcie się. Zgłoszony pobór i dziewięć trzynaście dziewięćset K to trzysta trzydzieści pięć watów. Co? Niech to wybrzmi. trzysta trzydzieści pięć watów. Procesor. To jest ogromny pobór mocy. czterdziestoprocentowy większy pobór mocy niż w przypadku i dziewięć dwanaście dziewięćset K, który i tak już był absurdalnie wysoki. To samo tyczy się i pięć. dwieście trzydzieści watów zamiast stu trzydziestu watów. No powiem Wam, jak to zobaczyłem po raz pierwszy, to nie byłem pewny, czy moja płyta główna działa poprawnie, ale tak, zarówno H W Info, jak i H W Monitor pokazywały zgłoszony pobór mocy na poziomie dwustu trzydziestu watów w przypadku i pięć. Co ciekawe, konsultowałem swoje wyniki z Kamilem Erdinim, który również przeprowadza testy i piątki i dziewiątki. Polecam swoją drogą zobaczyć jego recenzję. U niego i dziewiątka, jeżeli chodzi o pobór mocy, zachowywała się podobnie, natomiast i piątka miała sporo mniejszy pobór mocy. Kamil testuje na Z siedemset dziewięćdziesiąt, ja na Z sześćset dziewięćdziesiąt, więc być może moja płyta na obecnej wersji BIOSu trochę niepotrzebnie zawyża napięcia i stąd mam po prostu taki pobór mocy. Dam znać w przypiętym komentarzu, jeżeli coś miałoby się na tej płaszczyźnie zmienić, więc sprawdźcie go koniecznie. Więc z jednej strony zachwycaliśmy się wydajnością, że wow, mamy czterdziestosiedmioprocentowy wzrost wydajności w syntetykach. Tak, tylko przy czterdziestoprocentowym większym poborze mocy. Więc to, co Intel zrobił, to nie jest jakieś zwiększenie wydajności na poziomie architektury czy procesu litograficznego, tylko po prostu przeskalował to, co mieli obecnie. Ale wysoki pobór prądu to nie tylko rachunki za prąd, ale przede wszystkim temperatury, które są... E... Ryzeny siedem tysięcy oczywiście standard dziewięćdziesiąt pięć stopni, bo tak są zaprojektowane, a nowa i dziewięć sto stopni, a nowa i pięć dziewięćdziesiąt siedem i No ja nie wiem, no, no ręce mi już po prostu opadają. Autentycznie, chłopaki, ja, ja nie wiem, ja nie wiem, czym ja mam te procesory już chłodzić. Autentycznie nie wiem. Ja mam Arctica czterysta dwadzieścia milimetrów, jedno z najlepszych chłodzeń, jakie jest na rynku. I to nie wystarcza. Jak tak dalej pójdzie, to ja będę musiał kupić baniak i ciekły azot mieć tutaj w studio, żeby jakoś te procki schłodzić. Ja chciałbym w tym miejscu przypomnieć zarówno A M D, jak i Intelowi, że w testach temperaturowych wynik więcej znaczy gorzej.
Emotional damage.
Ja wiem, że producenci wzięli sobie do serca to, żeby mieć jak najwyższe wyniki we wszystkich testach, ale z tym poborem mocy i temperaturami to chyba trochę się zagalopowali, mam wrażenie. No i jak zawsze wszystko rozbija się o cenę. Wiecie co? A M D ma trochę przerąbane, bo nie dość, że Raptory okazały się szybsze niż ich procesory, prawda, bo się rymuje, ale co gorsza, platforma Intela wychodzi taniej. Tak, platforma Intela wychodzi taniej. Dziwnie to brzmi, nie? Ceny samych procesorów wyglądają w ten sposób. Macie tutaj wszystko rozpisane w tabelce na dzień publikacji tego materiału. Pamiętajcie jednak, że ceny mogą się zmienić i aktualne macie jak zawsze podlinkowane w opisie i polecam je sprawdzić. Naprawdę ciekawie robi się po przeliczeniu kosztów platformy. Gdy popatrzymy sobie na konkurencyjne chipsety i taką samą pojemność pamięci RAM, wychodzi nam na to, że w przypadku D D R cztery mamy sześćset pięćdziesiąt złotych taniej, w przypadku D D R pięć czterysta siedemdziesiąt złotych. I jasne, te ceny za dwa tygodnie mogą być kompletnie inne od moich wyliczeń, ale tu i teraz Intel po prostu wychodzi korzystniej finansowo. Przypomnę, że w syntetykach, y, nowa i pięć wychodzi około pięćdziesiąt procent wydajniej niż Ryzen pięć i w grach też nierzadko go wyprzedza, nie licząc C S a, gdzie tam faktycznie sobie bardzo dobrze Ryzeny radzą. Więc szybszy procesor plus summa summarum tańsza platforma, no dla większości konsumentów wybór oczywisty. Do tego za jakiś czas ma wyjść trzynaście czterysta F, który w grach pewnie będzie podobny i będzie kosztował jeszcze mniej i wtedy A M D będzie w czarnej, dużej jaskini, z której za szybko się nie wydostanie, jeżeli nie wypuści czegoś w podobnej cenie. Ogólnie powiem tak, nieciekawie to wygląda dla czerwonych, bo no A M pięć ma naprawdę ciężki start, trzeba przyznać. To nie jest tak, że ta platforma jest bez sensu, bo jeżeli ktoś z Was kupuje kompa na lata, a przy takich cenach to przypuszczam, że większość z Was tak, to jeżeli chcecie gdzieś tam w przyszłości go sobie zupgrade'ować, no to na A M pięć ma się pojawić jeszcze kilka generacji Ryzenów. Socket L G A tysiąc siedemset jest na dobrą sprawę martwy, bo czternasta generacja ma korzystać z nowego socketu. Z tego, co ptaszki ćwierkają, to czternasta generacja Inteli też ma już wymagać D D R pięć, więc tu i teraz tą rundę wygrywa Intel zdecydowanie, bo wychodzi to taniej i w sumie wydajniej. Ale co będzie w przyszłej generacji, nie wiem, ale wiem, że to na pewno będzie ciekawe, bo Intel niejako trochę zapędził się w kozi róg. Nie bardzo już mogą zwiększać pobór mocy, no bo co, nowa i dziewięć będzie wciągała czterysta watów? No to by było ciekawe. I kurde, tak zaciekłej walki pomiędzy tymi dwoma producentami to nie widziałem naprawdę od dawna. I kto by pomyślał, że platforma Intela będzie wychodzić korzystniej cenowo? No ciekawie, ciekawie. Intel wrócił na szczyty tabelek z benchmarkami. I niestety po raz kolejny muszę to powiedzieć podczas premiery w tym roku, że tak, są faktycznie na szczycie. Są rzeczywiście najlepsi. Tylko jakim kosztem i za jaką cenę? Tyle z mojej strony. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.